Boss Monster to implementacja gry karcianej, która nawiązuje do starych gier wideo. Retrografika aplikacji w połączeniu z możliwością wcielenia się w rolę złego bossa z całą pewnością zwróci uwagę geeków. Ale czy wystarczy, by przyciągnąć do ekranów zagorzałych planszomaniaków? Boss Monster to przykład wyjątkowo udanej kampanii kickstarterowej z dwa tysiące dwunastego roku. Wystarczyły dwadzieścia cztery godziny, by twórcy zebrali całość wymaganej kwoty dwunastu tysięcy dolarów. Po zakończeniu akcji licznik pokazywał ponad dwieście tysięcy dolarów. Gra doczekała się kilku wydań, w tym w języku polskim, przygotowanego przez wydawnictwo Trefl z Krakowa. Widać retrografika oraz pomysł przestawienia ról, gdzie zamiast wcielać się w bohatera przemierzającego kolejne komnaty podziemi, jesteśmy złym bossem, niczym ten czekający na końcu levelu gry komputerowej, zadziałały na graczy niczym magnes. Co ważne, również od strony mechaniki, choć może nie wprowadziła ona rewolucji do gatunku gier karcianych, okazała się solidną planszówką. Nic więc dziwnego, że autorzy postanowili wykorzystać sukces analogowej wersji i stworzyć aplikację, która umożliwia rozgrywkę dla pojedynczego gracza oraz w trybie multiplayer z graczami z całego świata. W Boss Monster naszym zadaniem jest zdobyć dziesięć dusz bohaterów, którzy zwabieni możliwością zdobycia skarbów przemierzają nasze podziemia. Każda tura składać się będzie z pięciu faz. Dobrania karty, budowy komnat, wabienia, fazy przygód, podczas której bohaterowie przemierzają podziemia i zakończenia rundy. Oprócz typowych czynności dla danych faz, w ich trakcie gracze mogą zagrywać posiadane karty czarów, które czasem będą przynosiły bezpośrednią korzyść bossowi, który dany czar zagrał, a czasem będą wprowadzały negatywną interakcję między graczami. Kluczem do zwycięstwa jest odpowiednie dysponowanie posiadanymi kartami komnat, których w swoich lochach można posiadać nie więcej niż pięć. Są one podzielone na karty potworów oraz pułapek. Każda komnata zadaje określoną liczbę ran bohaterom, a wiele z nich ma dodatkowe zdolności uruchamiane w trakcie gry. Dodatkowo są one podzielone na karty typowe oraz tak zwane wypaśne. Te drugie można zagrać tylko na już wyłożonej komnacie o takim samym symbolu skarbów jak właśnie dokładana. Wspomniane skarby są równie ważne jak liczba zadawanych przez komnatę obrażeń, gdyż to od nich będzie zależeć, czy uda nam się zwabić bohaterów do naszych lochów. Wojownicy poszukują broni, kapłani relikwii, magowie ksiąg z zaklęciami, a złodzieje przyciągać będą sakwy wypełnione monetami. Ruszą oni do tych podziemi, w których danego typu skarbów będzie najwięcej. Dlatego trzeba obserwować, jacy śmiałkowie pojawiają się w mieście i szacować, czy rozbudowywać podziemia pod dany typ skarbu, czy może wręcz pozbywać się danych skarbów, by nie zwabić do swoich lochów zbyt silnych bohaterów. W przeciwnym wypadku, jeżeli otrzymamy pięć ran, przegrywamy grę. Ma to szczególnie duże znaczenie, gdy pojawiają się legendarni bohaterowie, czyli tacy, którzy są wyjątkowo silni, ale zarazem dają podwójny zysk liczony w duszach. To, co dobrze sprawdza się w analogowej wersji, niestety nie zawsze dostarcza tyle pozytywnych emocji w cyfrowej odsłonie. Mechanika, która wymusza konieczność dania możliwości rzucenia czaru lub uruchomienia zdolności komnaty, sprawia, że aplikacja traci dużo na dynamice.
Nie ma możliwości pominięcia animacji, w której dzielny śmiałek eksploruje każdą komnatę po kolei. I to nie jedyna wada aplikacji. Tutorial należy co najwyżej do przeciętnych samouczków zaimplementowanych w cyfrowych planszówkach. Choć jest możliwość rozgrywki wieloosobowej przez internet, bardzo ciężko znaleźć graczy będących w danym momencie online. Podczas testów pojawiły się także przypadki samoistnego wyłączenia aplikacji. Boss Monster to cyfrowa implementacja gry karcianej będącej przeniesieniem starych gier wideo na karty. Przyznajcie, że brzmi to trochę karkołomnie i niestety efekt nie powala na kolana. Dlatego zanim kupicie cyfrową odsłonę Boss Monster, najpierw ją wypróbujcie. Na szczęście jest taka możliwość, gdyż wersję z ograniczoną funkcjonalnością można pobrać z App Store i Google Play za darmo. Osobiście, po przeprowadzonych testach, które pozwoliły na odblokowanie rozszerzenia zawierającego dodatkowych bohaterów, chętnie sięgnę po karcianą wersję niż tę na iPadzie.